Tak, tylko trzymać. Okay. Witam serdecznie, tutaj jesteśmy z Bogdanem, pokazuję, to są te drożdże kefirowe, ktoś by chciał widzieć, jak nie widział jeszcze filmiku mojego na internecie, będąc na Filipinach, drożdże Kanada, fermentowany kefir czy serek się robi, naturalny kwas mlekowy, bakterie probiotyczne. 20 godzin wrzucasz do wody kokosowej z mlekiem i masz kapitalne mleko kokosowe. Pokazuję tutaj również już to kampucza jest modna, tu jest akurat winogronowa, różne są kampucze. Kombucha. Tu mamy różną inną. Tu mamy kambuchę akurat z guawy i z mango, nie? Kapitalne na żołądek, super. Takie rzeczy organiczne. No, co chcę pokazać? Tu można kupić, tu pokażę jeszcze to. O, tu chcę pokazać nasiona chia. To my wykorzystujemy przy naszym jedzeniu, nasiona chia 600 peso. Bardzo drogie rzeczy. Przejdź tu pokazać. Chcę pokazać, tutaj są wszystkie te soczewice, wszystko jest organiczne, kanadyjska firma. Tu jest akurat <clears throat> ten komosa, gluten free, wszystko bez glutenu, quinoa, komosa ryżowa. Tu jest trzykolor, o, pokazujemy, trzykolorowa, nie, kapitalne. O, i fasole wszystkie czarne. Chcę pokazać tutaj ludzie, są tak drogie produkty, no ja myślę, że no, nawet Polaka nie stać kupić to 600 peso, 50 zł komosa ryżowa. To jest pół kilograma, no niesamowite, niesamowite ceny są. Takich rzeczy, chodź dalej pokażemy. Przejdziemy tam, pokażemy tu, chodź. O, tu pokażę siemię. Tu siemię lniane po głodówce stosujemy również, dodajemy siemię lniane akurat brązowe. Tu jest akurat złote, srebrne, złote, jasny kolor tego. O, wszędzie są. Wszystko organiczny produkt z atestami FDI. Pokażemy sieć sklepów, chodź tu dalej. Chodź, pokażę. O, pokażę tutaj tak samo, które ja używam. Płatki owsiane, 360 peso, rewelacja. Rolowane, najlepsze, firma kanadyjska. Nie? No myślę, że mało którego Polaka stać w tym sklepie kupić. Ludzie, tu są ludzie, ten sklep jest utrzymywany, kolejkę stoimy 10 minut, jest Bogdan świadkiem. Parę takich rzeczy 5000 peso, a więc to jest to 100 dolarów. A więc niech każdy sobie wyobraża, te potrawy daje Wilma w jedzeniu. Coś za coś. No my mówimy, że jesteśmy bogatym krajem w Europie, a mało kogo tu stać wejść kupić. Tu ludzie kupują Filipińczycy, nie możemy uwierzyć, takie produkty. Jednak w wysokim poziomie, jednak jest organiczne, wszystko jest not GMO. Pokażę zaraz makarony, pokażemy jakie rzeczy tu mają, wszystko organiczne. Soków nie kupujemy, bo my świeże używamy, ale takie rzeczy, ktoś chce płatki, ma organiczne płatki. Wszystko i te myśli, wszystkie te rzeczy są organiczne.
Ty, pokażę tylko cenę.
Jakie tu są ceny, nie? Chodź, pokaż dalej. Jakie ceny, to zemdleję. Miody, naturalne miody, nie wszystkie są organiczne. Wszystko z atestami. Chodź tu pokażę.
O, tapioka chcę pokazać, no tapiokę chcemy do placków, do naleśników, gdzie wykorzystane, co ona robi, te pizza, która robiona, tapioka, inaczej <clears throat> maniok, bezglutenowy oczywiście od tysięcy lat. Też również cena niesamowita. Ludzie kupują i są kolejka, jest tu cały czas ludzie. To my w Polsce nie możemy nawet na stać kupić takich rzeczy. Pokaż, jak wygląda tapioka. O, i tu pokaż najciekawsze rzeczy. Pokażemy te mąki, różne rodzaje ich są, nie? Jaka cena jest takiej mąki, nie? Zobacz, 300 peso, 30 zł, żadnego Polaka nie stać mąkę za 30 zł. No, tu pokaż makarony. Makarony bezglutenowe, różne. Z komosy ryżowej, z gryki, z quinoa, makaron z quinoa, zobaczcie Państwo, z quinoa, 300 peso prawie. Ile? 300, nie?
300, 265.
No, 300 peso, no czy kogoś w Polsce stać taki makaron kupić za 30 zł? Parę gram, nie? Ile tu jest gram? Niesamowite rzeczy, nie? No, not GMO, pisze wszystko, not GMO, 185 gram, proszę Państwa. 20 zł taki makaron. A więc o czym my mówimy? To są produkty, którego nie widać na pokaż, ja się powiem. To o, to pokaż. Następny. Makaron. Na talerzu tego nie widać, słuchajcie, ale niestety Dilma takie podaje posiłki. Jest to najwyższa półka i takie ceny spożywacie. Każdemu się wydaje, że normalne jedzenie. W normalnej restauracji możesz zapomnieć o jedzeniu organicznym, żeby to miało testy. Wszyscy powiedzą, że oszukane. Na Filipinach no nie jest wszystko oszukane. Są produkty, które są prawdziwe, są kanadyjskie firmy, nie pozwolą oszukać. Nie? I ludzie, popatrz, cały czas jest kolejka, cały czas są ludzie. I my mówimy, że mieszkamy w centrum Europy, no a tutaj mnie nie stać połowy rzeczy kupić, no 5 rzeczy takich, których kupione torebki jest to 500 tysięcy peso. A więc te 400 zł trzeba wydać. Wszystkie te makarony mają wszystkie atesty, nie? Nawet spaghetti. Nie? Wszystko jest organiczne, wszystko z atestami. Większość jest to firmy kanadyjskie ze Stanów Zjednoczonych. Kandia, Kandia, wszystko Kanada. Ceny są niesamowite. Mąki, nie? Różne. Coconut flour, nie? Mąka kokosowa, wszystko również organiczne. Organic z atestami ze wszystkim, nie? I takie produkty są używane w naszej kuchni cały czas. Ktoś może nie doceniać tego, może nie wie jakie produkty, ale tak się podaje, my to obserwujemy. Filmuję to na filmikach, noga, grupa przyjdzie, będzie mogła sobie obserwować. A więc pokazujemy, że te Filipiny nie są takie biedne, pokazują slumsy, ale takie sklepy istnieją, cała sieć tych sklepów. W każdym tym supermarkecie jest takie miejsce, <clears throat> nazywa się to właśnie, taki sklep to jest Healthy Options, a więc zdrowotna opcja. Także pokazuje Bogdan cały czas, jakie tu są suplementy, jakie tu są rzeczy, orzeszki organiczne, pokaż jakie są czekolady, jakie ceny. Żeby ludzie widzieli, jakie są ceny czekolad, nie? I to są Filipiny, nie? My nie mówimy o Ameryce, nie? No, pokaż. Organiczne, pokaż orzeszki dalej. No. Jakie czekolady tu są drogie, nie?
400 peso.
No, zobacz, tu 400 peso czekolada, w Polsce nie do pomyślenia, 10 dolarów. Zobacz, organiczne orzeszki, nie? Wszystko organik, nie? To są naprawdę rzeczy na wysoka półka. Jakie tu są ceny tego, nie?
Chodź jeszcze pokaż sól, jaka to jest sól. No to Dilma daje na tą sól, którą ma. Zobacz, jaka to jest sól. Zobacz. Jakie tu jest sól, jaka tu jest cena soli, nie?
To jest sól himalajska.
Ta, himalajska, tu są z morza. Zobacz, jakie sole.
560.
No, zobacz, jaka cena himalajskiej soli. Morska sól, nie? Fajnie, zobacz, himalajska, nie? Zobacz, jakie sole. Wczoraj kupiłem też taką sól, nie? Taka sól 200 peso. To są wszystko rzeczy, które Dilma daje do jedzenia. Zobacz, nie? To co nam podaje. Wszystko są organiczne. Wszystkie przyprawy organiczne. To jest zupełnie inna cena. Ludzie nie doceniają tego, co mają na talerzu, nie? A to jest niebo ziemia. Jeść w restauracji zwykłej glutaminian sodu, który ci nawalą, czy barbecue chińskie w torebeczce, które się pali, lub organicznym atestem. Nie? Po głodówce organizm potrzebuje zdrowych produktów wysokiej klasy. No zobacz, awokado, nie? Oil, awokado oil, to sobie możemy wziąć nawet do domu. Zobacz, jaka cena awokado.
1000 dolarów, 1000 daj sobie spokój.
Peso. 1000 peso olej z awokado. No. Ludzie nie doceniają, jakie to są ceny. Nie? I tu jest kolejka, ten sklep funkcjonuje. Nie? 1000 peso. 1000 peso awokado oil, który ja używam do opalania. Zobacz, jakie rzeczy. Wszystko Kanada, Kanada.
Sezamowy oil.
No, sezamowy oil, zobacz. Kokosowy, zobacz. Ile kokosowy kosztuje? 500, 7, 500. 500 taki słoiczek kokosowego oleju, nie? Zobacz sobie, jaka cena. Z atestami. Także, dobra, kończę już. Także dziękuję, czekamy na następną grupę. Pozdrawiamy, tylko tak pokazujemy, pokazać, jaka jest różnica. Już w następnych grupach, jak będą robione, będzie pokazana cena dla ceny organicznych produktów będą i normalnego jedzenia, które na co dzień używa Filipińczyk. Pozdrawiamy, pokazuję to, obserwujcie nasze filmiki na filmach. Ludzie mając to na talerzu, nie doceniają, co jedzą. Ważne, żeby było dużo i więcej, i więcej. Czasami teraz warto zjeść mniej, zjeść taki makaron, jak tu pokazuję na tym filmiku, ale mieć wartościowy produkt. A nie najeść się pełny brzuch potem i nie można spać. Pozdrawiamy wszystkich, dziękuję serdecznie za uwagę. Hej!